To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment, a będziemy mogli uczestniczyć w kolejnym piłkarskim święcie. Kolejnym wielkim, mam nadzieję, spektaklu. Nie mogę się już doczekać. Zapowiada nam się wyborne widowisko. Bądźcie z nami.
Bienvenidos a este
Zwycięzca może być tylko jeden. Zapraszamy na relację.
Liquid Football. Here Young Boys.
Miejscem dzisiejszych zmagań jest Reale Arena. Bez zbędnych wstępów zapraszamy Państwa na mecz i liczymy, że czeka nas kawał dobrego futbolu. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Pappa. Krzysztof. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Pappa. Liquid Football z piłką. Miał kilka opcji, idzie w środek. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Świetna okazja! Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol! Liquid Football ma teraz bramkę do odrobienia. Piłka znowu w grze. Carlson. Janko. Uwaga, dobry przerzut górą. Carlson. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Ewidentny spalony. Szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej, tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Carlson. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Czy zdoła to wykorzystać? Proszę! Mocne uderzenie. Zamysł był dobry. Zabrakło trochę precyzji wykonania. Ingham. I akcja teraz w drugą stronę.
Janko. Próba pressingu. Co zrobi? Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Bueno. Bez trudu radzi sobie z rywalem. I zaczynamy zza linii bocznej. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Janko. Na dobieg, górą, z wyczuciem. Rzut rożny wykonają gracze Liquid Football. I centra. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową. Daleko od bramki. Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Ingham. Janko. Al-Kahtani. No i mamy róg. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Próba odbioru i przerwany atak. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Zespół Liquid Football traci piłkę za łatwo.
Piłkę wybijał zawodnik. Arbiter zatem wskazuje na narożnik boiska. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Tak, bramkarz wychodzi. Piłka jest jego. Cudowna piłka, spójrzmy. Spalony, nie ma wątpliwości.
Zbyt szybko zapędził się za daleko.
Czy strzeli? Taka okazja. Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Druga połowa przed nami. Ekipa Liquid Football przegrywa jednym golem. Czasu będzie jednak sporo, aby stworzyć sobie okazję. Zdecydowanie, ale czysto. Janko. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. Krzysztof. A teraz zmiana posiadania piłki. Janko. Al-Kahtani. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? I tracą teraz posiadanie piłki.
Krzysztof.
Desde Objetos Perdidos nos dicen que les acaba de llegar una gorra negra con puntitos amarillos.
No i po akcji mamy sygnalizację spalonego.
Repetimos, una gorra negra con puntitos amarillos.
Janko. Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Jest strzał. Kapitalny blok. Było groźnie. Liquid Football za chwilę z rzutu rożnego. Wrzutka w szesnastkę, ale za blisko to było granie bramkarza. Pewnie kończy ten atak. Niefortunnie, na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Young Boys i ich akcja. Spójrzmy. Dobra okazja na bramkę. Odważnie blokuje strzał. I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Mamy powtórkę sytuacji, która doprowadziła do bramki. Szkolny błąd, strata piłki i nieszczęście gotowe. Tak kończy się brak koncentracji w grze o bramkę.
Rocky. Janko. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. I ładnie mija teraz rywala. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Będzie strzał, uwaga! Janko. Carlson. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Doskonale rzucił tę piłkę. Carlson. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie... Tak, nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję. Wskazała na 11 i piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Technicznie i bardzo skutecznie wykonany ten rzut karny. Nie jest łatwo tak zupełnie oszukać osobę stojącą po drugiej stronie, a tu widzimy, że nie było mowy o choćby częściowym wyczuciu intencji. Strzał w sam środek bramki, w pusty środek bramki.
Decyzja może być tylko jedna. Offside. Carlson. Gra puszczona. Zastosowana korzyść w tej sytuacji. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Wrzuca piłkę w pole karne. I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują. Poszukają wyrównującej bramki. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny. Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. Kibice wyczekują ostatniego gwizdka. Jacku, jakiej końcówki się tu spodziewasz?
Myślę, że dotrwają z korzystnym wynikiem do końcowego gwizdka, co prawda. Spójrz, to może być bramka.
Piłka poza boiskiem, ale nie można odetchnąć. Zaraz rzut rożny. Jeszcze jedna szansa, kolejny rzut rożny. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu.
Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Tak się powinno stopować ataki rywala. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. Tu już się...
Ale zespołu.